Mogliśmy być razem, nie było nam dane. Życie tak smutne, że aż zakazane. Serce pęknięte, dostrzegasz tą ranę. Za każdym razem, gdy wstaje poranek. Mogliśmy być razem, nie było nam dane. Życie tak smutne, że aż zakazane. Serce pęknięte, dostrzegasz tą ranę. Za każdym razem, gdy wstaje poranek. Idę przez życie, nie wiem, co jest w planie. Ciernie na drodze, wierzby zapłakane. Łzy cieknące z nieba jak poranne deszcze. Uczucia zranione, co będzie jeszcze? Muszę zmienić los, czuję się jak łoś. Prosiłem Boga, niestety cisza póki co. Słowa bywają ciężkie, jakby walił młot. Chcę przejść na drugą stronę, zbyt za wysoki płot. Póki na ulicy, bójki z myślami. Fałszywe słowa między wierszami. Fałszywe słowa rzucane na wiatr, pokazujących to, co jest dziś naprawdę warte. Dłuższego czasu sam, choć na ulicy tłok. Ja w samym środku, wdycham samotności smog. Patrzę przed siebie w dzień, a dostrzegam mrok. Od przepaści dzieli mnie tylko jeden krok. Mija rok za rokiem, robię krok za krokiem. Dla mnie to nie postęp, raczej życia podstęp. Zbyt duży ciężar wziąłem na swe barki. Rozkładam go powoli, pisząc tekst na kartki. Żmudne to zadanie jak budowa arki, lecz wiem, że dam radę, takie są darki. Charakter uparty, wciąż do walki zwarty. Chcę więcej przestrzeni, bo umysł otwarty. Zapraszam do świata, w którym jesteś coś warty. Jakby to była talia, ty jesteś jak dama. Ja będę twym królem, zwarta moja armia. Uczuć gotowa jest do walki, by przynieść twoje serce mi na tacy. Mogliśmy być razem, nie było nam dane. Życie tak smutne, że aż zakazane. Serce pęknięte, dostrzegasz tą ranę. Za każdym razem, gdy wstaje poranek. Mogliśmy być razem, nie było nam dane. Życie tak smutne, że aż zakazane. Serce pęknięte, dostrzegasz tą ranę. Za każdym razem, gdy wstaje poranek.